Że o to się pokusić Robert Herba. Popatrzmy na jego jazdę. Robert Rathej na ten rajd za pożyczone, uzbierane i własne pieniądze wynajął Corollę W R C po to, żeby pokazać, że stać go na efektowną, stać go na efektywną także jazdę. Po to, by pokazać, że decyzja o wysadzeniu go pod koniec sezonu z Seata, z zespołu Seata była niesłuszna. No to zostało odebrane ten gest, zresztą wykonany przez kierownictwo ekipy tuż przed rajdem, został negatywnie oceniony przez polskie środowisko rajdowe. Robert Herba to na pewno bardzo dobry zawodnik, który zasługuje na to, by móc startować. Wielokrotny mistrz Polski, bodaj dziesięć tytułów mistrza Polski ma na swoim koncie ten zawodnik. Zresztą bohater bezprecedensowej akcji, kiedy to przed rajdem Wisły jego kibice, a szczególnie uczestnicy internetowej listy dyskusyjnej rally kropka p l, to ta mała biało-czerwona nalepka nad tylną rejestracją samochodu Roberta Herby, zrobili zrzutkę pieniężną, która miała umożliwić Herbie start w tym rajdzie. Tam udało się znaleźć sponsorów, udało się wygrać grupę N. Robertowi Herbie pokazał niewątpliwie, że nadal dysponuje ogromnym potencjałem. No i tu na Karowej, jadąc Corollą W R C, jechał bardzo płynnie, bardzo szybko. Popatrzmy na końcowe fragmenty przejazdu załogi Herba Rathej. Już było wiadomo, że będzie to znakomity rezultat. Ta załoga objęła prowadzenie z czasem minuta pięćdziesiąt trzy i trzy dziesiąte.